Oto zwierzęta, które nie wiedzą, jak się zachować, gdy czeka ich nowa pogoda. Ale słychać, jak deszcz leje. Ale no, trzeba przytulić piesia oczywiście. O, ale jak grzmotnęła burza. Sam bym chyba też tak uciekł, ale tu... Zobaczcie, jakie teraz koty są zdziwione. Ja, jak wy... Nie. Jak wytłumaczyć kotom trzęsienie ziemi? Sam bym był zaskoczony, jakby mi się teraz chata zaczęła trząść, nie wiadomo czemu. Na szczęście u nas jest spokój, nie ma trzęsień ziemi, ale w innych krajach? No masakra, wszystko się telepie. Normalnie może wam coś pospadać. Mi i moim sąsiadom to może pospadać tylko jak jakaś głośna muzyka leci i ktoś z nas nawala. A tu kapibara chyba na dachu, nie? Ale biedna, ona się tak powolutku... No nie! Oj, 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 uważaj, uważaj! Uważaj. <laughs> Jaka reakcja? Co to jest? Ja mam nadzieję, że jej się tam nic nie stało, tak? O nie, biedna. Czemu? O. <laughs> O nie. Stop! Stój już! Stój! Jak da... Ja... <laughs> No jak daleko w ogóle poleciał. Tylko mnie zastanawia, dlaczego nikt nie pobiegł za tym psem. A jakby tam samochody jechały po ulicy i by go tam na ulicę, to tak jakby na sankach zjechać, przecież to niebezpieczne tak przy ulicy, no. Nieładnie, nieładnie. Minus jeden dla właścicieli tego psa. Koza chyba pierwszy raz na lodzie, biedna. Ja bym ją zaniósł. Ojeju, biedna.
Oh, Gary.
Nie no.
You okay, bud?
Nic jej się nie stało, nie? Nie. No i tu jest plus jeden dla właściciela, bo pogłaskał, martwi się, a byłoby plus dwa, gdyby wziął tą kozę i ją zaniósł. Olelej, a i tu z gradem. A ja lubię grad, bo takie fajne kulki wtedy spadają. O nie. No i pies zwariował. Tylko to wyglądało, jakby się po prostu bawił jak zwykły pies i gonił swój ogon. Więc ja nie wiem, czy ten grad miał na to jakiś wpływ. A to jest coś szalonego, zobaczcie, jaka jest rzeka i nie uwierzycie, co zaraz zobaczycie. No, ja już to widzę, ale nie wiem, czy wy już widzicie, co tam się znajduje na tych kawałkach lodu, a właściwie kto tam się znajduje.
As we watched the spectacle unfold, to our amazement, there was a beaver riding one of the icebergs. It was just surfing right on the
Chociaż jak są to zwierzęta, to raczej co, a nie kto. Nie moja wina, że ja lubię zwierzęta i mi głupio powiedzieć, co to jest, zamiast kto to jest. Ale po tym lodzie normalnie suną bobry, widzicie?
it was just surfing right on the front of the wave.
To jest bobr! Bober! Prawdziwy bober! Pływają sobie. O, płynie! To jest... One to traktują jak jakiś statek.
For fishermen, these events can be really dangerous.
<laughs> Ale to jest czad.
More than one
No nie wierzę, nie, że nikt z was nie lubi zwierząt, no. Kto z was lubi też zwierzęta? Niech kliknie łapkę w górę, zasubskrybuje kanał, to zaraz będziemy wiedzieć, ilu was jest. O, Kiciuś. Ciekawe, to chyba pierwszy raz.
Come on, come on, Simba.
Jeszcze nazwali go Simba! Ale fajne imię dla kota, spoko, czad.
Come on, buddy.
Bie... No, dawaj.
Come on, buddy.
On już miał, on nie chce.
Come on. Come on.
Ojeju, biedny.
Come on. No, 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 no.
Nie! No i, i ja już sam nie wiem, czy on ma zabawę, czy... Ale jest zdezorientowany, no jest. A! Jaki czad, to jest dopiero coś niesamowitego. Bo to jest pustułka i ona tak poluje. Czajcie to, że istnieje taki ptak, który może normalnie nieruchomo głowę mieć i on tak poluje na inne zwierzęta, jakieś myszy, szczury i tak dalej. O! Niedźwiadki idą. Śnieg pada, ale to, to ciekawe, czy to dla nich normalne, czy nienormalne. O! <laughs> No widzicie, norma- próbuję złapać śnieg. No i powiedzcie, że zwierzęta nie są niesamowite, no. O, kot chyba pierwszy raz będzie dotykał lodu? <laughs> O nie! Nie! O, no nie wie, nie wiedział, jak się odnaleźć teraz w tej sytuacji. O, biedny kot. No i to jest dopiero kot potężny. I też na lodzie <laughs> zjeżdża. A na szczęście tym kotom nic się nie dzieje, tak? Piękny, wielki tygrys. O! Ole tornado. Znaczy, no prawie tornado. Ale gołąb normalnie sobie stoi i nic mu się nie dzieje. On jest niewzruszony. <laughs> Gołębie to są chyba w takim razie jakieś terminatory z innego świata. No przecież tak wieje, że to człowiek by tam nie wytrzymał, a on sobie po prostu stoi i nic sobie z tego nie robi. Ale naprawdę te gołębie ostatnio chyba poszalały, bo jak ja jeżdżę czasami samochodem, to gołębie powinny odfruwać, a w moim mieście nie odfruwają i to ja muszę je objeżdżać, bo one są cwane i na ulicy sobie siedzą i nic sobie z tego nie robią. No dobra, a zobaczcie na to, pies w pianie się tarza, jest to ewidentnie nad morzem, ale w mojej ocenie nie jest to bezpieczne, nie wolno tak robić. Minus pięć dla właściciela tego psa i już wam tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, nie wiadomo, czy to jest naturalna piana, czy jakieś chemikalia tu są, a nawet jak jest naturalna, to to jest siedlisko bakterii! No i, i, i co? I on może być w tym wytarzany. Wiewiórka, ale kocham wiewiórki. Wiewiórki są świetne. Ale to jest jakaś bycza wiewiórka. Jak fajnie sobie zrzuca śnieg z gałęzi. To jest gałąź? Czy... Nie, to nie jest gałąź, to jest... Nie wiem, co to jest! O ja, ale fajnie. Niedźwiedź polarny jak idzie. Ale on bardzo dobrze robi. I to nie jest tak, że on nie wie, co robi. On doskonale wie, co robi. Idzie dumny.
Zamarznięty lód na różnym jeziorze może być bardzo niebezpieczny, więc lepiej się położyć, rozłożyć masę ciała i wtedy nie pęknie. Co to, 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 to jest tornado? <laughs> A pies jaką ma zabawę. Ale, ale fajnie. No sam bym się tak bawił, jakbym widział takie mini tornado u, u nas. No, no nie widziałem nigdy na żywo i raczej nie chcę zobaczyć. Więc tutaj taki apel do pogody na przyszłość. Nie chcę żadnego tornada. No ale jakbym coś takiego widział, no, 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 no chętnie bym się tym pobawił. To jest super zjawisko. <laughs> Jakie oczy! A kot chyba pierwszy raz widzi śnieg. Ale wpatrzony. O! Orangutan jak się chowa przed deszczem. No i co? A mówią mi, jak pada deszcz. A co ty z cukru jesteś? A widzicie? Widzicie to? Nawet małpy się chronią przed deszczem. Nawet ona nie chce zmoknąć. Jakim wielkim liściem! Czeka chyba na kogoś, na kolegę. Normalnie kolejny orangutan. Ale nie, to chyba nie. No. Trochę chyba to jest niebezpieczne, ale... No, no. Dobra, załóż na głowę, na głowę, norma... No i ma czapeczkę foliową. Tylko skąd ta folia się wzięła w jakiejś dżungli? Minus sto dla ludzi, którzy naśmiecili w tej dżungli. <laughs> Ho, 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 jeny! Zobaczcie na to, bo mu piłka zamarzła. Ulubiona piłka tego pieska. I nie ma... To, no, <laughs> no. Właściciel mógłby tu pomóc, tak? Mógłby polać wodą ciepłą na przykład. <laughs> No na ogrodzie ewidentnie im zamarzło. Ale pies ma przynajmniej dobrą zabawę. A to co to jest? Co to jest? On jest pokryty cały śniegiem, on się zakamuflował. Co jest? I kolejny! I, i, jak ja, ja... Jak ktoś może podchodzić jeszcze do tych zwierząt i się nie bać? Nie, no ja bym chyba zawału dostał. To renifery są i ja nie wiem... One spa... No tak. No tak. Przecież one żyją w takim zimnie, dlatego im nie zimno, a ja, a ja przez chwilę się zastanawiałem, o co chodzi i co to jest. To teraz już wiem. <laughs> No, o, ja mógłbym być pandą, tak. Sobie tak usiąść i nic nie robić. Dobra, ten, on, on...
You need to learn outside, remember?
Ja już, ja już podejrzewam, co się wydarzy. On tam wskoczy, nie? Wskoczy. <laughs> Nie.
Okay, if he jumps in the snow, <laughs> be ready to grab him and
No pomóżcie, pomocy! No. Szybko. O matko, to... To, <laughs> to, to wiedziałem, że wskoczy. A tu jak piesio. <laughs> Też sobie stoi jak ta panda i nic sobie z tym nie robi. <laughs> O, jakie groźne tygrysy. <laughs> Nie, no jak się ślizgają. Czyli można normalnie sobie teraz stanąć obok nich i one nawet nas nie dogonią. O, piesek.
Co on zrobił? Jakim cudem on, on chodzi na dwóch łapach? Normalnie na rękach. To, to ja nie potrafię! Mało jaki, nie, nie każdy człowiek potrafi chodzić na rękach, a, a ten pies sobie idzie normalnie na dwóch łapach z przodu. A ten to już chyba przyzwyczajony do zimy, normalnie sobie bierze do zjeżdżania deskę i jedzie! Ale cwaniak! Ohoho! O tu jak ślisko musi być. Koleś w ogóle <laughs> lód odgarnia. Piesio! Gdzie ty idziesz, piesio? Stój! No, no pomógłby pieskowi, pomógłby. Piesio, nie uciekaj! Nie, no i nie pomoże. No, no ty, nie pomógł mu, w ogóle mu nie pomógł. <laughs> O, jak te koty się ogrzewają! Jak on... Nie, no sam bym się... Da... Ale jak on wygląda jeszcze. Taki wredny, skupiony, ale... O, nie no, kozak! Ten kot to chyba też pierwszy raz widzi śnieg na oczy. O, zamiauczał. Ciekawe, czy mu się spodoba. Nie, no, ja mam... Na... Proszę, niech on się nie wywraca na tych schodach, tak? Widać, że jest smutny. To, to ma być śmieszne, a nie... Nie ma mi być tych zwierząt szkoda. One nie mogą cierpieć. No. No tam łapą ruszył i... Coś taki, taki... Ciekawy, ale nie za bardzo. O, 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 wycofuje się. No idź do domu, tak, wracaj do domu. On powiedział, że... On powiedział, że już nie chce tam być. <laughs> Tak, głupi śnieg jest, zimno jest, nie jest fajnie. Ja też wolę, jak jest ciepło, czekam na lato. O, ale jemu się chyba podoba temu piesiowi. Widać, że zadowolony, no. Ślisko, ale fajnie i śmiesznie, tak? Jemu się podoba i to mi się też podoba, tak. Jak piesek jest zadowolony, to ja też jestem zadowolony.
Бабіше.
O, tutaj. Jeny! Jak podskoczył! Przecież na metr minimum! O, się kiciuś wystraszył! A tu chyba też kot, który pierwszy raz widzi śnieg. No, nie bój się, to tylko śnieg. Spokojnie. <laughs> Śnieg trafił i się wystraszył. O nie! A ten pies to wygląda, o nie, jakby wrócił z jakiejś naprawdę grubej imprezy. No chociaż jest śliska podłoga, no widać. <laughs> Jeszcze te kichnięcie. O, o tu tunel robi kolejny pies. No i, no i co? To jest fajne, widać, że się psu podoba, no. Też chyba pierwszy, zadowolony, macha ogonem, ciekawski.
Gdzie on pójdzie? No. Ale tu ubaw wszyscy mają, widzę, i właściciele, i pies. No ale tak to jest, jak się pierwszy raz psa na śnieg w życiu wypuści, no.
Cecil, are you making a snowman?
<laughs> Nie. <laughs> Jak kulę toczy, będzie bałwana robił. No. Pies robiący bałwana. To jest coś, co chciałem w życiu zobaczyć. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.